Patriotycznej Tobie Ojczyzno 2025 imienia Ludwika Michała Paca, patrioty czasu wojny i pokoju. W tym roku z racji na jubileusz dwudziestolecia podnieśliśmy rangę konkursu do międzypowiatowego. Do współpracy zaprosiliśmy wielu wspaniałych ambasadorów kultury i dzięki staraniom wielu osób udało się pozyskać trzy ważne patronaty. Starosty suwalskiego Witolda Kowalewskiego, starosty oleckiego Tomasza Kosobuckiego, wójta gminy Raczki Piotra Gajdy. Niezwykle miło jest mi powitać Was, kochane dzieci i młodzież, uczestniczącą w dzisiejszym konkursie, kibicujących rodziców, dziadków, Waszych bliskich, kolegów, opiekunów, przygotowujących Was do występów, przedstawicieli szkół, wolontariuszy z biura wolontariatu działającego przy GOK oraz nasze szanowne, zacne jury w składzie.
Wieczny płomień w sercach trwa. Polska każdego dnia zachwyca.